Jest scena jednak.
Jest?
Jest. Przed tobą.
O, je, o nie, w innym miejscu, ale malutka.
Obok. I taka malutka, no kiedyś była znacznie większa.
Taka scena w tym roku, taka mini.
Jest Mikołaj! Jest Mikołaj!
Tutaj możecie zobaczyć jakieś jedzonko. <gasps> Matko. Ale i tak dobrze, że tak, a nie na... A nie, to jest za sto gramów. Chciałam powiedzieć, że dobrze, że nie na wagę.
No wagę.
Powiem wam, że ja bardzo lubię tą choinkę tutaj. Podoba mi się. I tutaj na pewno są mniejsze tłumy.
No, no z pewnością, proszę cię, na rynku głównym to będzie przesyt ludzi.
No to teraz lecimy na rynek główny. I teraz idziemy sobie Floriańską prosto na rynek. Uwaga, uwaga! Jesteśmy obok najpiękniejszej choinki świata.
Według rankingu.
Wygrała nawet z tą w Nowym Jorku.
Wow, no to musimy podejść bliżej.
Choinko ma.
Nie, nie będę tego śpiewał.